A teraz Vincent Descombes Sevoie. No, skoczył tutaj Vikersund dwieście dwadzieścia dwa i pół metra. Francuz ostatnio prezentuje rewelacyjną formę. Teraz też będzie bardzo daleki lot. No tak jest, tak jest. To jest wynik w okolicach nowego rekordu Francji, bo ten wczorajszy wynik dwieście dwadzieścia dwa i pół metra to był nowy rekord Francji, a teraz zdaje się go poprawia jeszcze. Tak jest. Tyle, ile wynosi rozmiar skoczni Vikersundbakken. dwieście dwadzieścia pięć metrów leci na nartach reprezentant Francji Vincent Descombes Sevoie. Raz startował do tej pory w Mistrzostwach Świata w lotach, przed dwoma laty zajął siódme miejsce. Wcześniej go nie było, no ale tutaj ostatnio w Oberstdorfie także Vikersund prezentuje naprawdę rewelacyjną formę. dwieście dwadzieścia pięć metrów Vincent Descombes Sevoie, nowy rekord Francji. No, wiatr nie, wiatr nie był zbyt mocny pod narty, nie przekroczył trzech dziesiątych metra na sekundę. Dobre noty sędziowskie, trzy dziewiętnastki, jedna osiemnaście i pół, jedna osiemnastka. Oczywiście reprezentant trójkolorowych zdecydowanie na prowadzeniu. Pierwsza nota.